Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Pet Simulator X na moim kanale. No i słuchajcie, jesteśmy przed update'em, w sensie miał być update, bo był tutaj licznik, ale zniknął, słuchajcie, teraz i nie wiadomo, co się stało. Okej, słuchajcie, wbiłem jeszcze raz do Pet Simulatora i mamy update. April Fools, nie wiadomo, co to znaczy. Infinite Pets Equipped, czyli można założyć dowolną ilość petów, to jest aż niemożliwe. Free Exclusive Pet. Okej. Nie no, można mieć 18 max. To jest jakaś ściema, nic tu nie działa, słuchajcie. Jakiś darmowy... Wow! Co jest? Ej, wydaje mi się, że to jest scam ogólnie. Wydaje mi się, że to jest ściema jakaś, że to jest niemożliwe. Patrzę jeszcze, co jest, słuchajcie, na tym. Zobaczę, co jest jeszcze na Twitterze u nich napisane. No jest, słuchajcie, że są zmiany ogólnie. Ale nie wiem, mi się wydaje, że to jest jakaś ściema. Ja nie mam robuxów doładowanych, ale zaraz to zrobię, słuchajcie. Infinite Pets Equipped. Okej. Na 72 godziny możemy założyć, słuchajcie, nieskończoną ilość petów. Czy to jest serio możliwe? I to za 10 tysięcy robuxów na 72 godziny będzie. Follow the hints for a free exclusive pet. Dobra, czyli musimy teraz, słuchajcie, znaleźć jakieś wskazówki, jak zdobyć tego ekskluzywnego peta. I zobaczcie, mamy pierwszą wskazówkę tutaj. I piszę, żeby napisać na czacie April Fools. Dobra, próbujemy. April Fools. Okej, mamy pierwszy challenge zrobiony, uwaga! Dobra, hint, be generous. Okej, znaczy to być szczodrym i nie wiem, słuchajcie, czy nie chodzi o to, żeby trade'a z kimś zrobić i dać komuś peta. Okej, słuchajcie, wysłałem trade'a do Belki, zaakceptowała i damy jej jakiegoś peta ogólnie. Nie wiem jakiego. Myślę, że jakikolwiek zadziała, ale dobra, dajmy coś fajnego. Ja myślę, że ona by z takiego była zadowolona. Ready? Yes. Zobaczymy, słuchajcie, czy to zadziała ogólnie i czy zrobię ten challenge. Czy o to chodziło tutaj w tym challenge'u. Uwaga. Trade. Ej, nie zadziałało to, co jest grane? Nie zrobiło mi w ogóle tego challenge'u, co jest? Okej, dobra, udało się. April Fools mamy zaliczony, chyba ekskluzywa. Sacrifice 3 Festive Elves. Okej. Czy ja mam w ogóle Festive Elfy? Nie wiem. Ale dobra, challenge udało się zrobić, słuchajcie. Trzeba było dać chyba jakieś zwykłe pety po prostu. Najzwyklejsze, nie, chyba nie ekskluzywa po prostu. Nie, nie wolno było dawać. Dobra, Festive Elfy, słuchajcie, ja miałem je na 100%. Ale ja nie wiem, czy ja ich nie wyrzuciłem wszystkich. Okej, słuchajcie, mam 3 Festive Elfy i wiem już chyba, co trzeba zrobić, bo podpatrzyłem sobie gdzieś na YouTubie, słuchajcie, i prawdopodobnie trzeba je sfuzować. 3 Festive Elfy trzeba sfuzować i wtedy powinniśmy dostać tego ekskluzywa, także słuchajcie, sprawdzamy to. Mam nadzieję, że zadziała, bo straciłem trochę ekskluzywów swoich ogólnie, żeby zdobyć tylko tego jednego <laughs> peta. Czajcie to? Naprawdę, wydałem kilka ekskluzywów, bo Już usuwałem te pety ogólnie i to nie działało. W ogóle nie działało. Usunąłem 3 Festive Elfy, nie zadziałało. Ale widziałem, że jak się zrobi fuse'a, słuchajcie, to powinno to zadziałać. Więc robimy fuse'a, słuchajcie, z 3 Festive Elfów. Mam nadzieję, że zadziała, please. Jest! Mamy to, słuchajcie, zrobiliśmy challenge April Fool's Final Complete i mamy peta, uwaga! I to jest exclusive jakiś, tylko gdzie on jest? Czekajcie. Ej, nie widzę go, on jest mega słaby na pewno jakiś. Ale mamy go, słuchajcie, jest gdzieś tu. Jest, dobra, 43 biliony ma. 41 ich istnieje, Hypermelo się nazywa. <laughs> No to nieźle. Dobra, ja straciłem, słuchajcie, chyba 2 albo 3 ekskluzywy, żeby to zrobić. Ale mamy Hypermelo, zobaczcie, bardzo się cieszę. Oh my god, nie wierzę. <laughs> Co za dziwny pet. No to niezły, słuchajcie, to był challenge. Nie wiem, czy to się w ogóle opłacało robić ten challenge, ale fajnie jest mieć ogólnie takiego pecika, więc bardzo się cieszę, że mi się udało ogólnie. I w tradzie jakiś ziomeczek mi dał, słuchajcie, za jednego ekskluzywa, bo wiem, że to się nie opłacało pewnie i tak dalej, ale chciałem to zrobić, żeby mieć po prostu tego peta i mamy go, słuchajcie, Hypermelo, tak wygląda. <laughs> Jest ekskluzywem, ma siłę na 4 i 41 takich istnieje. Także niedużo ludzi zdołało zrobić ten challenge. No pet jest <laughs> mega dziwny, ale spoko. Jeszcze, słuchajcie, oczywiście robimy to, żeby mieć tutaj, jak to się mówi, żeby mieć nieskończoną ilość petów. Zobaczymy, jak to zadziała, słuchajcie. Na to potrzebujemy 10 tysięcy robuxów, także doładowujemy, słuchajcie, ja już tutaj doładowuję, pyk, szybko klikam i słuchajcie, wbijamy ten Infinity, założymy wszystkie pety, mam nadzieję, że fajnie to będzie wyglądało i zobaczymy, jak to będzie działało. 72 godziny będziemy mogli mieć te pety, więc fajnie. Okej, więc słuchajcie, ja tutaj już wrzucam sobie robuxiki, 11 tysięcy robuxów tutaj doładujemy sobie, dobra. Dobra, okej. Ludzie pewnie nie wymienialiby się za ekskluzywa, ale w miarę szybko, słuchajcie, chciałem po prostu te Festive Elfy, ja ich miałem kiedyś mega, mega dużo, ale no wszystkie wyrzuciłem po prostu, bo mi nie były potrzebne. I to był mój błąd. Teraz nie będę wyrzucał petów już. Okej, słuchajcie, ale kupujemy za 10 tysięcy ogólnie Infinity Equipped Pets za 10 tysięcy robuxów, słuchajcie, bierzemy to. Okej, i mamy 72 godziny, słuchajcie, patrzcie, jest Infinity faktycznie. Equip robimy. Co jest? 319 petów założonych. What? <laughs> Co tu się wydarzyło? Robimy print screen, słuchajcie. Oh my god. Co tu się wydarzyło w tym momencie, słuchajcie. Mam wszystkie moje pety założone, ale ja mogę mieć więcej, bo ja mam tutaj je w banku. Patrzcie, jak ludzie na to reagują. Zobaczymy, słuchajcie. W ogóle, czy będzie jakaś reakcja ludzi na to. Ale wygląda to mocno, co? Ej, dobra, wbijam do banku, bo mam tylko 300 petów założonych. Muszę teraz odebrać moje pety. Dobra, i teraz tak. Muszę zaznaczyć deposit. Nie, nie, nie deposit, withdraw. Ej, aż wszystko zlagowało totalnie. Nie wiem, ile tych petów ja to mogę mieć założonych. W sensie, wiem ile, no 500. Musiałbym wszystkie tutaj pozabierać moje ekskluzywy stąd, żeby je założyć.
Ale słuchajcie, wygląda to mega mocno. Dobra, wyciągam te moje wszystkie ekskluzywy stąd. Ja nie wiem, czy wtedy będę miał 500 tych petów. Jeżeli nie, to szybko jakieś jajka pootwieramy i zaraz nabijemy sobie 500. Dobra, już więcej nie mogę. Withdraw, ok. Dobra, 50 petów ekstra. I teraz damy equip. Czy mam wszystkie założone? Czy te mi się nie założyły? Czekajcie. Nie wiem, czy one się założyły, czy nie w ogóle. Nie wiem, czy one mi się dodały tutaj. Czekajcie, bo ja zrobię withdraw i w ogóle jakby nie zabrałem tych petów. Dobra, słuchajcie, idziemy otwierać jajka w takim razie i tam wbijemy sobie 500, bo teraz mam założonych 300 petów. <laughs> Zobaczymy, jak one szybko biją skrzynkę, słuchajcie, tego jestem bardzo ciekawy. Ale słuchajcie, działa ten update, więc fajnie, bo ja myślałem, że to, słuchajcie, będzie jednak oszustwo tutaj, ale wszystko działa. Dobra, uzujemy to i zobaczmy, jak skrzynkę otwierają. Czy mamy pet sending na all? <gasps> Oh my god, poszły otwierać. 300 petów otwiera skrzynkę, zobaczcie. Co jest grane. Masakrycznie to wygląda, ej. <laughs> What? Co tu się dzieje? W ogóle jestem w szoku, że to działa. Naprawdę, 300 petów otwiera skrzynkę. Tylko że w ogóle nie dostaję coinów, to tak zlagowało, słuchajcie, że jest masakra jakaś. Straszny lag, ale można 500 założyć w ogóle. Co jest grane? Ja muszę zobaczyć, słuchajcie, jak ja założę 500 petów, no nie? Ale ja ledwo chodzę po tym świecie, patrzcie, jak to jest zlagowane. Masakra jakaś. No nie. Jest grubo, jest grubo, słuchajcie. Dobra, idziemy otwierać jajka. Weźmiemy sobie legendary, będziemy zbierali. I ogólnie <laughs> 500 petów spróbujemy założyć. Nie no, jestem w szoku, słuchajcie, że coś takiego dodali. Nie jest to jakiś super turbo update, ale fajne jest to, że był jeden ekskluzywny pet za darmo w sumie. I możemy mieć 500 petów założonych. To mi się strasznie podoba. Dobra, okej, bierzemy sobie legendary, że będziemy zbierali. I teraz lecimy, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, mamy już prawie 500 petów założonych. Jest totalnie zlagowany serw. 498. Ostatnie pety otwieramy. Okej, mamy 500, słuchajcie, w tym momencie. Jeszcze możemy otwierać. Co jest grane? Więcej? Myślałem, że można mieć 500, nie więcej, słuchajcie. Dobra, otwiera się dalej. Mamy 500 petów już założonych, to jest w ogóle masakra, słuchajcie. Nie wiem ogólnie, czy to się opłacało robić za 10 tysięcy robuxów, czyli za 450 zł około, słuchajcie, na 72 godziny możemy mieć założonych, wiecie, no max petów, czyli 500 petów. Nie wiem, czy to jest coś fajnego, słuchajcie, no ale zawsze to coś, słuchajcie, ja mam nadzieję, że wam się <laughs> spodobał taki odcinek. Zaraz zobaczymy, jak one biją jeszcze skrzynkę, słuchajcie, jak bije skrzynkę 500 petów, no wygląda to mega fajnie ogólnie. Ej, więcej niż 500 mam założonych. Tutaj można chyba z 540 pewnie założyć. Tak mi się wydaje, słuchajcie.
Że z 540 można mieć, bo mi się wydaje, że ja tyle gdzieś tak otwierałem zawsze tych jajek. 540 petów miałem mniej więcej, więc tyle na pewno można mieć założonych. Zobaczymy maksymalnie, ile się da, słuchajcie. Ale wygląda to grubo, co nie? Patrzcie, jak ja się tu obrócę. <laughs> What? Jak one tutaj się ruszają w ogóle, to jest jakaś masakra po prostu. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ile tu jest petów. No nieźle, nieźle to wygląda, słuchajcie. Dla samego widoku, ogólnie jakby dwie osoby wbiły, które mają, nie wiem, 500 petów na serwer, to myślę, że to by w ogóle był totalny jeden wielki lag. I nic nie można by było robić. Dobra, jeszcze czekamy, słuchajcie, ile maksymalnie wbijemy tych petów tutaj, ale wydaje mi się, że z 540 już jesteśmy blisko w takim razie. Uwaga, mamy 540. No to jeszcze, słuchajcie, jedno otworzenie chyba, albo dwa i jest koniec. Dobra, 543. Ej, no ile można tych petów założyć? To jest nieskończona ilość, czy co jest grane? Ej, nie wiem, co jest grane, cały czas otwieram i cały czas mogę zakładać pety. 549 już jest. 550, ej, jak 600 petów założę, to ja nie wiem, nie? Ej, serio, dalej się to otwiera, to jest chyba w nieskończoność się to będzie działało. 555. To się nie kończy, ej. To się nie kończy, naprawdę, jestem w szoku. 560 zaraz będzie. No nie kończy to się, słuchajcie, można chyba mieć 1000 petów założonych widocznie. Ej, no co jest grane? To się coś zawiesiło chyba. Wydaje mi się, że 500 można było mieć, wiecie, no maksymalnie, nie więcej. A tutaj cały czas otwieram i cały czas zakładam pety nowe. Patrzcie na to. To jest jakaś masakra po prostu, co się dzieje. Ile jeszcze? Nie, no nie wierzę, jak 600 założę, to po prostu to będzie szok. Ale chyba, słuchajcie, jest nieskończona ilość po prostu i można faktycznie założyć, no, max petów, ile można w ogóle. Chociaż nie wiem, czy teraz 500 nie mamy założonych i więcej już nie można. Ale wydaje mi się, że dokładają się kolejne. Patrzcie, jak to wygląda w ogóle. Tu nie można się ruszać normalnie prawie. No nieźle, słuchajcie. Dobra, robię screena tego, słuchajcie, bo to wygląda naprawdę mocno. Także robimy sobie screena. Okej, tak to wygląda, słuchajcie, mamy 580 petów założonych chyba, tak mi się nawet wydaje, że one są założone. A 580 mam ogólnie, no nie, ja nie wiem, mi się wydaje, że to w nieskończoność można by było, tak? Ale patrzcie, jaki jest lag, słuchajcie, na serwerze ogólnie, że ledwo mogę chodzić. Ale dobra, zobaczymy, jak to otwiera tą dużą skrzynkę. Co jest grane? Ja mogę tu przejść. Dajcie mi tu przejść. Strasznie długo się ładują w ogóle światy. Dobra, próbujemy wysłać te pety tam. Zobaczymy, czy one pójdą. What? Jak to wygląda? Dobra, ale zlagowało. Ale patrzcie, jak szybko tą skrzynkę teraz otwieram. Wydaje mi się, że turbo szybko to idzie, chociaż może mi się tylko wydawać. Jakaś masakra po prostu. Masakra. Z tym zakładaniem tych petów to jest w ogóle masakra, naprawdę.
Jest strasznie zlagowany serwer, więc nie wiem, czy to się opłacało za 10 tysięcy robuxów mieć zlagowany serwer po prostu w Robloxie. Ale słuchajcie, ja mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapeczki do góry za to, że kupiłem, słuchajcie, tutaj tą możliwość na 72 godziny. Subskrybujcie ten kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!